Dzisiejsza masa krytyczna jest jakby protestem przeciwko kradzieży rowerów. Zbieramy podpisy pod takim projektem, który chcemy wspólnie z policją uruchomić. Chcemy wprowadzić system znakowania rowerów. W kilku miastach w Polsce już to, już to istnieje. Sprawdza się bardzo dobrze, bo złodzieje szerokim łukiem omijają rowery oznaczone naklejką, że dany rower jest oznakowany. No, chcemy, żeby w Rzeszowie też coś takiego zaistniało. Na razie zbieramy podpisy, później będziemy dalsze kroki robić w tym kierunku.
Za parę minut e, będzie tutaj e, pokaz cięć, cięcia zapięć rowerowych. To jest Michał, który akurat trudni się bez, e, tak zwanym bezrobociem naturalnym.
Dobry, dobry bandzior!
Tak mniej więcej on wygląda. E, I teraz pokażę, jak, jak e, tnie się linki rowerowe, które e, w, w marketach kosztują około dwudziestu złotych.
Uuu, dobre!
No oczywiście przecięte, jeśli ktoś nie miał czas, to mo- może określić, że to trwało jakieś dwie sekundy.
Pokaż jeszcze, że to linka była.
No, a jest. Ma pani ładniejszy teraz rower bez zapięcia. Czy ktoś jest jeszcze chętny?
Najlepsze są uloki, są to twarde z stali chromomolibdenowej bodajże zabezpieczenia, tam kolega pokazywał, nożyce się ślizgały po tym, delikatnie tam zostało tylko ta, ta zewnętrzna gumowa obudowa została na, naruszona, natomiast po, po tej stali się to ślizgało. Natomiast takie linki, nawet myślę, że, że do powyżej stu złotych dopiero się porządne zabezpieczenia zaczynają.